Cześć, ja jestem Agata i witam Cię na moim nowym kanale. Doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że na YouTube jest po prostu masa najróżniejszych kanałów, ale mam nadzieję, że uda trafić mi się do jakiejś grupy osób, której spodoba się to, o czym będę tutaj opowiadała i w jaki sposób będę to robiła. Jako że bardzo lubię rozmawiać z ludźmi na w zasadzie wszystkie tematy, nie ma u mnie tabu, ten kanał będzie poświęcony właśnie tematom bardzo przyziemnym życia codziennego. Będą tutaj moje luźne przemyślenia. Mimo tego, że jestem sama w pokoju, to czuję jakiś mały stresik, nie mam pojęcia dlaczego. Włożę wszelkich starań, aby ten film dało się w miarę jakoś przyjemnie obejrzeć. Nie umiem montować, dopiero będę się tego uczyła. Także za wszelkie jakieś głupie błędy lub nieostrość yy, obrazu bardzo przepraszam. To jest trudniejsze niż sobie wyobrażałam. W zasadzie to już od kilku lat planowałam założyć kanał na YouTubie i jakoś nigdy nie mogłam się do tego do końca zebrać. Ale w końcu jakoś udało mi się to i mam nadzieję, że mi to będzie wychodziło. Na dole pod tym filmem znajduje się link do mojego profilu na Instagramie i będzie mi bardzo miło, jeżeli mnie tam odwiedzisz. Wszystko. W zasadzie do następnego. Nie mam pojęcia, jak się z wami pożegnać. Nie wiem. Po prostu cześć. <laughs>